Witam serdecznie. Jest z nami Marcin Ostaszewski, Life Balance, znany też jako najlepszy doktor odnośnie insulinooporności. Zaprosiliśmy go tu po to właśnie, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście jest najlepszym specem od tej insulinooporności i zadać mu parę bardzo ciężkich pytań, żeby się tutaj zamotał, aczkolwiek na tyle materiałów, ile my już nagraliśmy, nie dam rady go tutaj w niczym zająć. Mówi, że się nie przygotowuje przed tym, natomiast mówi jak wyrecytowany, więc mi się wydaje, że po prostu uczy się na blachę. <laughs> Natomiast słuchaj Marcin, powiedz mi, bo na pewno się spotkałeś z takim pojęciem jak insulinooporność.
Jasne.
Dość często na pewno.
Często.
Swego czasu jeszcze rok temu, nie wiem czy pamiętasz, czy nie, była taka nagonka na to, że praktycznie każdy się okazywał, że miał insulinooporność i taka była wielka panika.
Że ma insulinooporność.
Teraz już ta panika troszeczkę minęła, już ten temat insulinooporności trochę idzie znowu do tabu, czyli już o tym się tak nie mówi, bo był taki moment, że każdy o tym mówił.
Tak.
Do nas do sklepu przychodziły osoby i mówiły: o Boże, mam chyba insulinooporność, najprawdopodobniej mam insulinooporność, potrzebuję jakichś suplementów na to. I wiem, że w tamtych czasach było to tak dużo, że praktycznie każdy, co najmniej, w każdy dzień co najmniej parę osób przychodziło i mówiło, że ma insulinooporność. Teraz już to troszeczkę opadło. Też to zauważyłeś?
Tak, zauważyłem taki trend, że gdzieś tam na pewno rok i 2 lata temu było tak, że wszyscy sobie robili krzywę glukozową, test po obciążeniu glukozy, badali tą najczęściej trzystopniową krzywą glukozy i insuliny i na tej podstawie diagnozowali często sami sobie insulinooporność.
To jak myślisz, dlaczego teraz jest mniej tych osób? Czyżby mniej osób nagle chorowało na insulinooporność? Dlaczego mogło być, dlaczego teraz jest to mniej popularne?
I ja myślę, że część osób dopiero idzie badać się w tym momencie, jeśli chodzi o insulinooporność, w momencie, gdy mają problemy ze zgubieniem wagi. Rok i 2 lata temu było troszkę głośno o tym, wychodziło też dużo pozycji chociażby książkowych, które zwracały uwagę na ten aspekt. Więcej się mówiło też w największych mediach o tym, w telewizjach śniadaniowych, żeby właśnie o temacie insulinooporności poruszano, więc na pewno wzbudzało to taką samoświadomość do tego, żeby się zbadać.
Teraz tak jakby zazwyczaj widzę, że dopiero w momencie, gdy jest jakiś problem, to dopiero wtedy idziemy zrobić te badania, no ewentualnie się pokieruje na nie lekarz.
No, pamiętam nawet jak nasz grafik, który jest tutaj też obecny, przychodził i mówił do mnie, że ma też chyba insulinooporność. Okazało się po konsultacjach, że po prostu musi mniej jeść. Natomiast powiedz, jakie są objawy insulinooporności?
Najczęściej to już wspomniane te problemy ze zgubieniem wagi, nawet mimo stosowania diety redukcyjnej. Bardzo często może być częstomocz, czyli częste oddawanie moczu. Może występować senność po posiłkach, zwłaszcza w zależności od tego, od skali insulinooporności, ale zazwyczaj jest to od 30 minut do godziny, taka największa senność, znużenie. Może występować brak energii, no i mogą też występować zaburzenia koncentracji, mogą występować też współistniejące zaburzenia libido czy rozregulowania cyklu miesięcznego, bo tutaj to też ma bardzo duże znaczenie.
Super. Ogólnie, <laughs> ale powiedz mi jeszcze tutaj bardzo ważna rzecz, jak już wiemy mniej więcej, jak to się objawia, to ogólnie rzecz biorąc, co to w ogóle jest? Bo tak insulinooporność to tak się kojarzy z insuliną i z opornością. To jak dodamy wszystko w jedno, to będzie?
Tak naprawdę chodzi o to, że jeśli mamy cały czas zbyt dużo krążącej w organizmie insuliny, przeważnie po prostu na źle skomponowany pokarm lub tego, że prowadzimy bardzo siedzący tryb życia i w ogóle się nie ruszamy, to w pewnym momencie organizm zaczyna tracić tolerancję na tą insulinę i dochodzi do stanu insulinooporności, tak? Zaczyna ta insulinooporność rosnąć i to tak jakbyśmy to porównali do klucza i zamka, w pewnym momencie ten klucz nie działa do zamka i brakuje tego receptora, żeby ta insulina była wrażliwa. Więc tak naprawdę jest to stan patologiczny, który prowadzi do większości jednostek chorobowych. Jest to stan insulinooporności jest związany przede wszystkim z takim ogólnoustrojowym stanem zapalnym na pułapie każdej komórki naszego ciała, tak? Czyli po prostu osoba, która ma insulinooporność, ma permanentny stan zapalny w organizmie. I to nie jest tak, że ten stan zapalny występuje godzinę czy dwie, tylko on 24 godziny na dobę rozregulowuje jego funkcjonowanie, tego jak śpi, tego jak funkcjonuje, tyle ile ma energii, jak w ogóle z motywacją do działania. Więc jest to stan po prostu patologiczny, który generuje stan zapalny i przez stan zapalny został wywołany. Jest to takie błędne koło, z którymi często zdarzają się osoby, które są faktycznie insulinooporne, że nie dość, że mają problemy ze zgubieniem wagi, z tym stanem zapalnym, to nie wiedzą, jak podejść do tego tematu, żeby tą insulinę uwrażliwić i żeby rozwiązać problem trwale.
Mhm. Tutaj dosyć ciekawie porównałeś do klucza i zamka. Natomiast można to ogólnie w naszym organizmie, jak to wygląda. Jemy sobie coś z węglowodanami, prawda?
Mhm.
Tak, żeby objaśnić tutaj dla naszych widzów, jak to dokładnie jest.
Jeśli chodzi o mechanizm działania.
Tak, tak. Jemy coś z węglowodanami, prawda? I u zdrowej osoby, która nie ma insulinooporności, ta insulina się wytwarza, tak, łapie cząsteczki cukru, tak,
Tak. Tak.
i pakuje w odpowiednie miejsca. Można powiedzieć, że insulina to jest taki magazynier, cukier spożywany to jest tak jakby paczki, towar, a nasze ciało to jak w magazynie półki, tak?
Jasne.
I wchodzi i my przynosimy towar, czyli paczki, nasi magazynierzy, czyli insulina, wychodzi i pakuje. To i pakuje tam, gdzie trzeba, w odpowiednie podpisane regały na magazynie, prawda? Co w momencie, kiedy jednak występuje ta insulinooporność? To jak ci magazynierzy i jak ten towar
To tak jakby świetnie, świetnie to porównałeś, nie wiem, czy świadomie do tego transportu, tak?
funkcjonuje?
Bo często upraszczana jest insulina tylko do funkcji obniżania poziomu glukozy, a tak naprawdę insulina ma właśnie funkcję transportującą, tak? Czyli tak jakby transportuje pokarm, transportuje substancje mineralne, więc jeśli dojdzie do stanu insulinooporności, to w pierwszej fazie te paczki nie wszystkie będą trafiały tam, gdzie trzeba, tak? W momencie, gdy tych paczek będzie w pewnym momencie za dużo, bo dalej magazynierzy nie będą, kolokwialnie mówiąc, wyrabiali się z robotą, to będzie się ich nawarstwiało, tak? Czego w najdalszej konsekwencji rozwinie się stan przedcukrzycowy i cukrzycowy, bo tej glukozy, czyli tych paczek, będzie ogromnie dużo.
Dokładnie, czyli robi się taki jakby bałagan, bo magazynierzy nie dają rady, a właściwie jest ich nawet, można powiedzieć, trochę za mało do pracy, żeby porozstawiać te wszystkie rzeczy na półeczki.
Mhm. Dokładnie.
No mi się wydaje, że tak jest dosyć jasno i logicznie, obrazowo tutaj przedstawiliśmy to.
Tak bardzo obrazowo.
Dobrze, to skoro wiemy już, co to jest, to fajnie by było, żebyś nam powiedział teraz, co robić, żeby zapobiec i co robić, jak już jest i żeby z tego wyjść?
Mhm. Jeśli chodzi o kwestię zapobiegania, bo to zawsze taki powinniśmy zwrócić uwagę na prewencję, to tak naprawdę nasz styl życia warunkuje to, czy się rozwinie u nas insulinooporność, czy nie. Pierwszym czynnikiem, który wpływa bardzo mocno na to, jak działają nasze receptory insulinowe, jest to, czy my się ruszamy. I tu nie mam na myśli tylko treningu, ale jaki tryb życia prowadzimy, czyli nawet czy spacerujemy, jeździmy rowerem w formie rekreacji, bo przekładając to często na takie od razu obrazowe przykłady, osoba, która będzie miała 20 kg nadwagi, ale się rusza, będzie miała znacznie niższą albo wcale insulinooporność niż ta osoba, która się nie rusza. Tak?
Mhm.
Więc taki ruch najbardziej będzie uwrażliwiał receptory insulinowe. Kolejna rzecz, sen. Już jedna noc, jak pokazują badania, w poniżej 6 godzinach pogarsza insulinowrażliwość, więc to, jak my śpimy, ile my śpimy i w jakich godzinach, też ma niebagatelny wpływ na to, czy ta insulinooporność będzie się rozwijała. Więc kontynuując temat snu, no na pewno też ważne jest, w jakich warunkach my śpimy. Bardzo często dopadła nas technologia, która nam z jednej strony ułatwia życie, z drugiej paraliżuje trochę funkcjonowanie i to, że my naświetlamy się niebieskim światłem, czyli ekrany smartfona, iPhone'a, telewizor, komputer przed spaniem, bardzo negatywnie wpływa też na naszą insulinowrażliwość. To są dwa podstawowe czynniki. Kolejny to jest to, jaką dietę my prowadzimy. Jeśli my systematycznie będziemy dostarczać organizmowi bardzo mocno przetworzone jedzenie, a dodatkowo w nadwyżce kalorycznej, będzie to potęgować stan zapalny, więc nasilać insulinooporność, tak?
Mhm.
Ten proces taki by upośledzenia działania tej insuliny jest stosunkowo długi, więc tak naprawdę osoby, które doświadczają stanu insulinooporności, bardzo często latami sobie na to zapracowały. Mówimy też o skrajnych jakichś tam często przypadkach insulinooporności, więc można by było to przełożyć też tak, że insulinooporność jest objawem tego, jak my żyjemy, tego, co my jemy, i tutaj tak jakby tylko często trafiamy już w takim pułapie, że popadamy w błędne koło. Jest insulinooporność, próbujemy coś z tym zrobić, ale kompletnie nie wiemy, jak się do tego zabrać. Czy prowadzić dietę niskowęglowodanową, czy wysokowęglowodanową, czy co suplementować, jak jeść, czy w ogóle coś jeść, czy trenować, czy nie. I tutaj jest ogromnie duża ilość mitów na ten temat, bo często mówi się, że przy insulinooporności, zwłaszcza u pań, nie wolno trenować. Nie ma w ogóle takich przeciwwskazań. Zawsze trening, czy to siłowy, czy oporowy, czy nawet aerobowy, czy nawet rekreacja w formie spaceru będzie uwrażliwiała receptory insulinowe i warto to robić. Każdy zawsze w formie takiej by dopasowanej do siebie. Na pewno jeśli chodzi o dietę, to tutaj też warto by było podejść do tematu tak, że Często upraszcza się do tego, że to węglowodany spowodowały insulinooporność. Tak naprawdę to nie chodzi o to, że węglowodany spowodowały insulinooporność, tylko to, jakiej jakości były te węglowodany i najczęściej insulinooporność powoduje połączenie węglowodanów z tłuszczami, czyli na przykład czekolada, burgery, tak, pizza, czyli takie zrobienie produktów żywieniowych, posiłków żywieniowych, które są bardzo smaczne, ale łączą bardzo duże ilości i węglowodanów, i tłuszczy o bardzo wysokim charakterze prozapalnym. I wtedy dochodzi najczęściej do rozwoju insulinooporności. Więc tak naprawdę tutaj węglowodany są często demonizowane, jeśli chodzi o insulinooporność, a one mądrze wkomponowane również mogą się pojawić.
Mhm. Można także powiedzieć, mi się wydaje troszeczkę o tych właśnie węglowodanach i tłuszczach, na przykład o wyrzucie, tak? Jeżeli są same węglowodany, jeżeli są same tłuszcze, a jeżeli są to połączone, to i to.
Mhm. Mhm.
Możesz coś o tym powiedzieć?
Jasne. Jeśli mamy oczywiście taką sytuację, że mamy czyste węglowodany, które ciężko też znaleźć produkt, który jest wyjątkowo czysty, ale który nie ma chociaż domieszki białka czy tłuszczy, czy błonnika, ale jeśli znajdziemy czyste węglowodany, to wyrzut będzie glukozy największy i reakcja insulinowa też będzie największa, no bo po prostu będzie jak najszybciej chciał rozlukować te zbyt duże poziomy glukozy. W momencie, gdy dostarczymy tłuszcze, to w zależności jaki to będzie tłuszcze, ta reakcja będzie nieznaczna lub prawie zerowa. Jeśli będą to tłuszcze w postaci jakiejś oliwy z oliwek, awokado, orzechów, to reakcja będzie bardzo niewielka na kwestie insulinowe. Tutaj nie będzie zachodziła duża reakcja. Jeśli posiłek będzie zbilansowany, to reakcja oczywiście będzie zachodziła, będzie pośrednia pomiędzy tymi węglowodanami a tłuszczami, ale będzie stabilna. Więc bardzo często takim modelem dosyć uniwersalnym, jeśli nie chcemy wchodzić w żadne diety bardzo niskowęglowodanowe, tylko taką dietę umiarkowaną, jest po prostu spożywanie rano i na wieczór posiłków białkowo-tłuszczowych z określoną też porcją warzyw, żeby zapewnić błonnik, a w środku dnia, gdzie jesteśmy najczęściej bardziej aktywni, czy to umysłowo, czy fizycznie, spożywać też węglowodany. Oczywiście to jest schemat, bo w zależności od tego, kto jak się rusza, jaką ma rodzaj pracy, też możemy to upraszczać, w zależności od tego też, jak wyglądają jego wyniki badań, ale jest to taki jakieś proste wprowadzenie do tego, jak można by było sobie ułożyć dietę przy insulinooporności.
Mhm. A jakby to wyglądało na przykład po treningu?
Ja myślę, że tutaj jeśli chodzi o trening, czy to trening oporowy, siłowy, czy jakiś tam trening nawet o innym charakterze, jakiś piłkarski, ja bym tutaj optymalizował węglowodany okołotreningowo, tak? Przed, po treningu, żeby tutaj też zwiększać ten zdolności wysiłkowe, a w reszcie dnia można by było zrezygnować z tych węglowodanów na korzyść jakoś tam tych produktów bardziej białkowo-tłuszczowych, takich z warzywami. I wtedy mamy taki model uniwersalny, tak? Bo nie musimy rezygnować całkowicie z węglowodanów, a jednocześnie działamy pod kątem tej insulinooporności, insulinowrażliwości. Oczywiście, żeby też ten model pod kątem insulinowrażliwości działał, musi być deficyt energetyczny, tak? Bo insulinooporność prawie zawsze wiąże się z po prostu nadmierną podażą kilokalorii.
To jeszcze tutaj tak powiem, żeby nasi widzowie wiedzieli, deficyt kaloryczny to jest moment, w którym jemy mniej kalorii niż zużywamy w ciągu dnia. Natomiast tak na szybko, najprościej jakbyś obliczył taki zerowy poziom kalorii dla osoby. Najprostszy, taki.
No, jeśli chodzi, chcemy najprostsze, no to można skorzystać po prostu z jakichś dostępnych wzorów w internecie, których jest naprawdę mnóstwo, a taki najbardziej też praktyczny, no po prostu sobie założyć podaż kilokalorii, wdrożyć i przez tydzień podtrzymać i zobaczyć, czy to jest deficyt. Tak, jeśli by waga spadała, no to jest to na pewno deficyt, jeśli waga by nie spadała, nie spadałyby też obwody, to najprawdopodobniej jest to bilans zerowy albo nawet delikatnie dodatni. Więc ja osobiście nie korzystam z żadnego wzoru, po prostu działam na metodzie prób i błędów, na jakimś tam doświadczeniu, tego jakbyśmy chcieli to dobrać. Więc ciężko dobrać, bo tak naprawdę to na zapotrzebowanie energetyczne ma chociażby wpływ temperament. Jeśli ktoś dużo gestykuluje, mówi, chodzi, nawet nie musi robić jednostek treningowych, ale na przykład dużo wydatkuje, dużo robi kroków, dużo energii wydatkuje, to też będzie miało to znacznie, znacznie inne zapotrzebowanie energetyczne, które będzie wpływało na tą podaż, tak? To też warto powiedzieć, bo może ja to tak uprościłem, powiedziałem deficyt kaloryczny. Chodzi o deficyt energetyczny, tak? Czyli tak jakby to, o co ty uzupełniłeś, że ruch też ma wpływ na to po prostu, ile możemy jeść, czyli po prostu ruszajmy się jak najwięcej w formie nawet rekreacji, bo to wtedy będziemy mogli więcej zjeść.
Mhm. Jak ktoś lubi jeść, to może, ale trzeba się więcej poruszać.
Dokładnie.
Super. Dobrze, Marcin, słuchaj. Wiadomo, że suplementy wspomagają każdy rodzaj diety, więc warto by tutaj powiedzieć, jakie mogłyby być suplementy i czy w ogóle są takie suplementy, które pomogą nam w walce z insulinoopornością.
Tak, jest cała gama takich produktów, które też są bardzo dobrze udowodnione naukowo i też sprawdzają się w praktyce. Podstawą są na pewno kwasy omega-3, które wpływają na wiele procesów regulacyjnych, działają też przeciwzapalnie, więc warto tutaj zwrócić uwagę na to, żeby ich podaż była stosunkowo wysoka i mówimy tutaj też nie o całościowej ilości kwasów omega-3, ale też o podaży EPA i DHA, których byśmy chcieli utrzymywać tak nawet 1,5 do 3 gramów w stanach takich silnej insulinooporności, w zależności też od tego, ile kto waży. Na pewno witamina D3 Udowodniono, że minimum 40 nanogramów na mililitr, żeby działały w ogóle receptory insulinowe. Więc żeby ta redukcja masy ciała też była wydajna, nie tylko jeśli chodzi o deficyt energetyczny, to minimum należałoby uzupełnić do tych poziomów. Na pewno cynk, receptory na cynk są w komórkach beta trzustki, czyli po prostu będą bardzo silnie wpływały na to, ile jest gdzieś tam, jak wydzielana jest insulina. Na pewno magnez, jeśli on nie jest dostarczany z diety, a u osób też insulinoopornych musimy pamiętać, że problem jest właśnie z tym transportem substancji mineralnych, więc magnez też warto by było uzupełniać tylko w takiej formie, która najlepiej by się przyswajała.
Mhm. A jaka to forma?
Najlepiej by było to uzupełniać jakiś cytrynian, jabłczan, L-treonian albo taurynian magnezu.
A co myślisz o chelacie? Tak z ciekawości mówię, bo chelat jest dosyć mocno reklamowany.
Chelat też może być. Ja taki by nie używam, uważam, że jednak ma troszkę niższą biodostępność i taki by każda forma magnezu będzie trochę pobudzała inne szlaki, inaczej działała, więc
No właśnie chciałem o tym powiedzieć, że różne magnezy, różne formy magnesu są lepiej przyswajalne chyba przez mózg, tam inne przez...
dokładnie, tak?
Mhm.
Niektóre wpływają na głębokość fal mózgowych, inne wpływają lepiej na uzupełnienie ogólnych, całościowych niedoborów. Na pewno warto zwrócić uwagę, że nie warto w ogóle inwestować w większość produktów aptecznych, bo tam są zazwyczaj tlenki i węglany, które są przyswajalne w poniżej 1%, więc jest to po prostu wyrzucanie pieniędzy w błoto i lepiej zjeść, zainwestować w jedzenie, które jest bardziej zasobne w magnez, niż taki by kupować coś, co kompletnie nie działa.
Mhm. I tutaj fajną rzecz powiem, ponieważ teraz będziemy robić prezentację odnośnie naszego sklepu. To i tutaj dla Radka i dla Was powiem, że to jest właśnie różnica między apteką a sklepem z suplementami diety. W aptece firmy przede wszystkim nastawiają się na to, żeby wyprodukować produkt z jak największą marżą. Przy tym większość produktów w aptekach, jeżeli chodzi o suplementy, ma bardzo znikomą jakość, czyli może nie tyle jakość, tylko przyswajalność i obniżone koszta produkcji i stosunkowo bardzo wysoką marżę. Natomiast w sklepach z suplementami diety jest to wręcz odwrotnie i w sklepach z suplementami diety firmy biją się o to, żeby mieć jak najlepszą jakość, czego w sklepach, w aptekach nie ma. I na przykład powiem tutaj z doświadczenia, ta sama firma do apteki robi linię dla aptek, to będzie bardzo tani produkt, ale za to bardzo słabo jakościowo, a ta sama firma robi dla sklepów z suplementami wersję sport, bardzo znana w Polsce firma, jedna z najbardziej znanych, robi też ten sam produkt, ale już z wyższym stężeniem I z lepszą formą właśnie do tego, żeby tutaj można było umieścić i dla osób przychodzących do takiego sklepu z suplementami diety mieć dobrą jakość, żeby konkurowała z innymi firmami, które są na danym rynku suplementów diety, prawda? To jest taka ciekawostka i tutaj właśnie to samo powiedziałeś, co ja cały czas próbuję mówić, czym się różni apteka i dlaczego w aptece suplementy, w aptece się kupuje leki, a nie suplementy, a czym się różni sklep z suplementami, gdzie w sklepie z suplementami się kupuje suplementy, a nie leki. Mhm.
Dokładnie, tak. Weszły też jakiś czas temu regulacje prawne, które tę nawet lepszą jakościowo suplementy z aptek wrzuciły, bo chociażby niektórych norm witamin czy minerałów tak poobniżały, że to w ogóle nie ma prawa zadziałać, tak? Więc tutaj warto by było wybierać świadomie tak naprawdę.
Tak. Świadomy wybór to pamiętajcie, taki wybór, że jak idziecie do sklepu, to wiecie, co chcecie, albo pytacie kogoś i jest duży wybór tego, na przykład tu u nas w sklepie, nie chwaląc się, mamy około 20 różnych rodzajów magnezu, różnych firm mi chodzi i tych cytrynianów jest bardzo dużo, różnych stężeń, więc zapraszamy.
Dokładnie. Zapraszamy.
Jakie tutaj dalej suplementy, jeżeli chodzi o insulinooporność? Bo bardzo mnie zaciekawiło z tym magnezem, prawda? Bo powiem szczerze, że o tym magnezie to nigdzie nie słyszałem.
Mhm.
No ale mów dalej.
Magnez jeszcze kończąc jego temat, bardzo mocno wpływa na uwrażliwienie tych receptorów, tak, insulinowych, więc tutaj na pewno warto byłoby uzupełniać, też wybierając formę taką, która jest dobrana do danej osoby, jeśli chodzi o też przewód pokarmowy, tak, bo tutaj różnica między jabłczanem a cytrynianem zazwyczaj się różni tym, że cytrynian u niektórych osób może powodować rozwolnienia, a jabłczan zazwyczaj jest w tym kontekście bezpieczniejszy. Więc na pewno jeśli chodzi o, kontynuując ten temat suplementacji, to można by było włączyć też kwas alfa-liponowy albo taką jeszcze lepszą formę RALA, który też wpływa jako insulinomimetyk, tak? Czyli taki podany przed posiłkiem może wpływać na to, że reakcja na ten posiłek nie będzie aż tak silna, jeśli chodzi o wyrzut insuliny. Jest to takie fajne rozwiązanie na przykład przed posiłkiem węglowodanowym, gdzie wiemy, że ta reakcja normalnie by spowodowała jakąś senność, jakieś dolegliwości związane z tym, że były spożyte węglowodany. Warto tutaj tylko zaznaczyć, że ten kwas RALA czy ALA powinien być spożyty przed posiłkiem, bo spożyty po może spowodować zgagę, tak? Z takich aspektów typowo praktycznych. Jeśli chodzi o resztę tak naprawdę suplementacji w tym kierunku, moglibyśmy jeszcze wrzucić do tego worka berberynę,
No właśnie o niej chciałem troszeczkę pogadać, no.
która też przez to, że ma bardzo silny wpływ na wątrobę, Także będzie bardzo mocno odciążała taki by to i spowodowała to odwrócenie trochę insulinooporności. Więc berberyna jest na pewno też takim suplementem, który można rozważyć w przypadku insulinooporności. No i na pewno jeden z moich ulubionych suplementów pod kątem też uwrażliwienia tych receptorów to jest NAC, czyli N-acetylocysteina, która bardzo silnie odwraca też insulinooporność, bardzo fajnie działa, odciąża wątrobę. No bardzo szeroki wachlarz zastosowań tak naprawdę i jak dołączymy do tego postępowanie rozsądne, dietetyczne i trochę ruchu, to w większości przypadków wcale nie ma potrzeby stosowania leków.
Teraz są nawet takie kombajny berberyna, kurkumina, piperyna, prawda, które
Przeciwzapalnie silnie.
właśnie w takich przypadkach fajnie chyba się sprawdzają, prawda?
Dokładnie.
No powiem szczerze, że no, po takich informacjach podejrzewam, że nasi widzowie fajnie sobie mogą dobrać suplementy i dostosować dietę. Natomiast jeżeli ktoś by miał jakiekolwiek problemy, to pamiętajcie o tym, że tutaj Marcin jest od tego, żeby Wam pomóc. Nie tylko porozmawiać, ale także i poprowadzić, bo takie w swoim zakresie usługę posiada. Robi to bardzo profesjonalnie. To też zachęcam do tego, żeby właśnie pisać Life Balance, szukać w Google też Life Balance, albo przejrzeć nawet, jeżeli ktoś nie jest przekonany do końca jego wiedzy, inne nasze filmy z Marcinem, gdzie myślę merytorycznie wyjaśni nie tylko na temat insulinooporności, ale także na różne inne rodzaje tematów i przekona Was do tego, że to jest odpowiednia osoba na odpowiednim miejscu, by właśnie Wam pomóc. Na chwilę obecną mam nadzieję, że chyba wszystko wyjaśniliśmy. Gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, to śmiało, nie krępować się. Właśnie po to nagrywamy, żeby Wam rozjaśniać wszystkie problemy, które towarzyszą dnia codziennego. Jeżeli Wam się podobało, to miło nam będzie, jeżeli udostępnicie ten film. Im więcej osób obejrzy ten film, tym będziemy mieli większą motywację do tego, żeby nagrać kolejne odcinki. Poza tym wszystkim, jeżeli zasubskrybujecie nasz kanał, też będzie to nasza oznaka, że Wam się podobało, że pomogliśmy Wam i mamy nadzieję, że trafimy do dużej ilości ludzi, żebyśmy mogli choć dla części społeczeństwa pomóc z ich problemami. Ponieważ Te filmy są totalnie bezpłatne. Marcin dzięki swojej uprzejmości swoją wiedzę przedstawia totalnie za free, więc korzystajcie z tego, pokazujcie dla swoich znajomych, bo to są tematy dosyć ważne i warte obejrzenia. W takim razie dziękujemy i do zobaczenia.